I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś na waszą prośbę, jak złapać Porygona. Pamiętajcie, jeżeli macie jakiś pomysł na kolejny odcinek, to dajcie znać w komentarzach i macie szansę na znalezieniu się w nim, tak samo jak dzisiaj Matix. Tymczasem przejdźmy już do odcinka. Porygon jest Pokemonem typu normalnego. Jako że Pokemony tego typu występują praktycznie wszędzie, na przykład Rataty, Spiroły, Pidgeye i tak dalej, to może troszeczkę zmylić, bo z Porygonem nie jest już aż tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Dlaczego tak jest? Przyczyna jest bardzo prosta. Szansa na zrespienie się Porygona jest po prostu o wiele, wiele, wiele mniejsza niż innych Pokemonów typu normalnego. Dlatego jest on dosyć ciężki do złapania. Jednak myślę, że po podaniu wam miejsca, godziny i paru wskazówek będziecie mogli spróbować swoich sił. Zacznijmy może od miejsca. Niby można go spodziewać się wszędzie, jednak wielu graczy odnotowało dosyć częste respy na, uwaga, rondach, w miastach, w miasteczkach itd. Dlaczego na rondach? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale sam mogę to potwierdzić, ponieważ w Szczecinie, tutaj gdzie mieszkam, spotkałem go może z 2-3 razy i faktycznie za każdym razem było to rondo. Drugim miejscem, w którym Porygon jest dość często spotykany, są galerie handlowe. Mało tego, Mietek był ostatnio z Porygonem na Złotych Tarasach w Warszawie właśnie na kawy, także jak widzicie, wszystko się zgadza. Dobra, lećmy dalej. O której godzinie możemy spodziewać się tego Pokemona? Statystycznie są to godziny od 14:00 do 17:00. Wtedy właśnie są odnotowywane najczęstsze respy Porygona. Dodatkowo pamiętajcie, że jeżeli nie uda się wam go złapać lub po prostu nawet go nie spotkacie i nie będziecie mieli okazji, to nadal macie szansę dostać tego Pokemona poprzez jajko 5-kilometrowe. Na koniec dodam jeszcze, że warto teraz pobawić się w łapanie Porygona, ponieważ jego ewolucja w drugiej generacji jest naprawdę bardzo mocna i warto byłoby go złapać już teraz, aby później na przykład dozbierać sobie tylko cukierki na ewolucję i mieć naprawdę kozackiego Pokemona. I to byłoby na tyle. Miejsce oraz godzinę znacie, więc powodzenia i pamiętajcie, że gdyby było bardzo źle i byście totalnie nic nie spotykali, to odpalcie Incensa, to zawsze zwiększy waszą szansę na Pokemony, w tym na Porygona. Tymczasem trzymajcie się. 6.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.